Siema, tu ja KREIVER, a dzisiaj sobie zagramy w Ratcheta i Clanka na poziomie niskim. Zacznijmy więc. Ratchet i Clank bardzo fajna gra z 2011, gram na PlayStation 4. Pierwszy odcinek z konsoli. Pierwsza cutscenka.
Otworzyć siódemkę! Ruszaj się, Shiv!
Grasz bohatera!
Identyfikacja więźnia 117 Shift Helix.
Myślisz, że mnie złamiesz, Glino?
Okej.
Byłem w najmroczniejszych zakątkach wszechświata. Tam, gdzie by ci śrubki zardzewiały. Wieczne kamieniołomy Zordon, żelazna twierdza Novalis,
He, śmieszne. Bardzo.
Witaj, młokosie. Nazywam się...
Kapitan Quark!
Tak.
Ja nie wierzę! Jesteś tu! Marzyłem o tym, że mnie aresztujesz.
O, spadaj stąd. Mówiłem do ciebie, Z.
Tak, kapitanie.
No dobrze, młokosie, czyli że śledzisz moje liczne dokonania.
No oczywiście! Jesteś słynnym bohaterem galaktyki!
<clears throat>
Już nie jest sławny. <laughs>
Słowa ranią, samotny Billu.
Jestem wiernym fanem. Kupiłem w przedsprzedaży nową grę o Ratchecie.
Spoko.
Że co?
Co?
No grę, która opowiada o twoich przygodach z tym Lombaksem.
A, chodzi ci pewnie o film. Tak, jest niezły, jeśli lubisz animację.
Nie, chodzi mi o grę. Jest oparta na filmie. Patrz, to potwierdzenie zamówienia. Przyślą mi ją do więzienia. <laughs>
Jak to? W to co teraz gram?
Robią grę opartą na filmie o moim życiu? Czemu się nie skonsultowali? O, to moja wina. Zbyt długo tkwiłem w tym zapomnianym miejscu z dala od fanów. A teraz nikt nie pozna mojej wersji zdarzeń.
Nie?
Chętnie jej wysłucham, kapitanie.
Naprawdę?
Naprawdę.
Zatem siadaj, bandziorze, a ja opowiem ci pewną historię.
Dobra, sorry, już zamykam mordę.
Wszystko zaczęło się od Gamonia Lombaksa Ratcheta.
Dokąd się wybierasz?
Ej, Grim, jesteś! Myślałem, że przejdziesz się na bazer poszukać cewek grawitacyjnych.
Aha, wciąż tu jestem. Zawsze jestem. Chyba twoje wymknięcie nie wiąże się z naborem w szeregi Strażników Galaktyki.
Potrzebuję godziny. Chodź, Grim, to Strażnicy Galaktyki, o których mówimy. Kapitan Quark tam będzie.
Nie wyjdziesz, póki nie naprawisz statku pana Mikrona! Łap się za tę korbę!
Okej, także po długiej cutscence mamy nareszcie gameplay.
Czy ten statek jest na mak podnośniku? Ogarnij tę korbę, ruchy!
Kurde, słyszę z lewego ucha, z słuchawek i mi ciężko, bo ja wolę z prawego.
No sam zobacz.
O, teraz z prawego.
Awionika spalona, procek spalony, nawet cewki grawitacyjne popalone. Tym razem to żeś się popisał. Okej, zobaczymy, jak działają te wersabulwy. Spójrz no w górę, miga tam coś?
Jak najbardziej.
Ta, lewa strona w porządku.
To cud. Zajmijmy się światłami dopalacza. Spójrz w dół, widzisz coś?
Lewy dolny dopalacz sprawny.
Może jednak da się tym polecieć w kosmos. Jeszcze jedno po prawej.
Prawy dolny dopalacz hula. Więc wszystko okej.
Jest dobrze. W wiadomościach mówią, że rekrutacja odbywa się w wesołym miasteczku. Pokaż im, na co cię stać.
Okej.
Tak Ratchet rozpoczął swą przygodę w nadziei, że zostanie strażnikiem galaktyki.
A co, nie zostanę? Ho? Czy to będzie smutne zakończenie?
Ratchet tłukł przeciwników niezawodnym omnikluczem. Aby pokonać przeciwników, Ratchet musiał się uciec do uświęconej tradycji skakania. Ratchet wiedział, co mu grozi. Gdyby znalazł się na skraju śmierci, musiałby wyleczyć się nanotechem.
Co ty gadasz?
Korzystałem z niego kiedyś podczas napadu na bank. Wyleczył mi 3 z 5 ran postrzałowych.
Ten lombaks ma za nic mienie publiczne. Patrzcie, jak niszczy skrzynię. Co za tupet.
Może zbierał śrubki, żeby kupić broń, która pomoże mu ocalić galaktykę.
Od narracji to ja tu jestem.
Okej, sporo jest tutaj przeciwników. Mamy też często skrzynki ze śrubkami, ponieważ tych śrubek już mamy 600, już 699. Jakby to przeliczyć na złotówki, to trzymałem tyle w ręku.
Witajcie, kadeci. Witam na imprezie.
Nie wydałem, ale trzymałem.
Zapraszam wszystkich do ćwiczenia.
Znaczy naraz nie wydałem może. Przez całe moje życie to na pewno więcej wydałem niż to 7.
Jesteś gotowy, by stać się strażnikiem galaktyki?
Nie.
A ty, Gotowy wymierzać sprawiedliwość?
Nie. Więc idę.
Wyczuwam nowego kandydata. Powodzenia, przyszły strażniku.
Thanks.
Witaj, rekrucie.
Elo?
Jestem Cora Verolux. To może zaprezentujesz nam swoją zwinność, przeskakując przez te przeszkody?
No, siema. Ja być KREIVER. Okej. Już to robię, nie zesraj się.
Dobra robota. A teraz przejdź do kolejnego etapu.
Tylko proszę, jeśli mnie zauważysz.
Dobry strażnik jest zawsze świadomy otoczenia. Skacz po ruchomych platformach.
Okej.
Brawo! Być może szukamy kogoś takiego jak ty. A teraz przejdź do następnej części.
Witaj, rekrucie. Jestem Brax Lectrus, spec od rozwiązań siłowych. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z niszczeniem skrzyń. Ej, dobre to było! Lecimy dalej. Czas na coś bardziej wybuchowego.
Co to?
Zaopatrz się w rękawicę fuzyjną u handlarza.
Granat fuzyjny. Wciśnij X, aby kupić granat bomba, która powoduje eksplozję o dużej sile rażenia.
Dobry wybór.
Okej. Mamy tu broń. 100 śrubek kosztowała.
Super! Kolejny etap? Demolka!
Uuu, lala. To jest amunicja. Dobra, fajnie.
Galaktyka Solana to niebezpieczne miejsce.
Dziwnie wygląda.
Roi się w niej od skrzyń pełnych amunicji.
Tu można celować. O Jezu. Ty, można też tak celować, nie? Ty, to jest fajne akurat. Lepsze niż to. To sobie celujesz, a tu... O, właśnie nawet dali podpowiedź, że pyk, klikasz ten przycisk i już. Fajne. Co my tu mamy?
Wow, holokarta, ekstra!
Jakaś holokarta. Zdobywasz pakiet holokarty. Wciśnij opcję sobie zobaczyć.
To duży Al. Właśnie zdobyłeś swoją pierwszą holokartę.
Okej.
Możesz zdobywać pojedyncze karty za pokonywanie przeciwników.
Okej. Czyli wiemy, że no, to co nam powiedziało.
Pakiety zawierające 3 karty znajdziesz w ukrytych miejscach.
Tak jak to, do którego się właśnie dostaliśmy.
Twoim zadaniem jest skompletowanie pełnej talii.
Okej. Co mamy? 3 karty. Weldin mamy. Warsztat Grima. Miejsce, do którego się udajesz, jeśli musisz wyciszyć swoją hiperpustynicę lub chcesz zwiększyć osiągi swojego zapasowego modułu napędu. Mają tu uczciwe ceny oraz najbardziej zrzędliwą obsługę klienta. Po tej stronie kanionu Krell. Okej. Granat fuzyjny. Możesz go ulepszyć do bomby fuzyjnej zawierającej inteligentne, samonaprowadzające nitrokulki pirocydyczne. Bajer, co?
Niszczyciel B6, ogłoszony bronią roku przez galaktyczne stworzenie niepotrzebnie przegiętej siły ognia. Kupisz go, aby mieć precyzję celowanie w konkretne miejsce, ale pokochasz za sycące zniszczenie. Okej. Lecimy dalej. Jedną planetę będę się starał na jednym odcinku robić, a niektóre nawet, jak będzie dużo zadań, to sobie podzielimy na kilka odcinków, bo ja to nagrywam z konsoli, później na pendrive'a i na komputer. Chcę, żeby to się mało renderowało, powoli, żeby się szybko zrenderowało.
Aby podgrzać atmosferę, wyposażyliśmy atrapy w miotacze ognia.
Mało, żeby tego było nagrane.
Dział prawny nie miał nic przeciwko.
Okej.
Brawo, rekrucie! Możliwe, że to ty zostaniesz nowym strażnikiem galaktyki. Przed tobą ostatnie wyzwanie.
Dalej, Ratchet. Dasz radę.
Czas na ostatnie wyzwanie! Jeśli przetrwasz nawałę wrogów, masz szansę zostać strażnikiem galaktyki. Albo stażystą.
Okej.
Jednego mniej.
Wow, wyglądają jak wkurzone żaby.
Awans Ratcheta. Zabijaj przeciwników, aby zwiększyć maksymalne zdrowie. Maksymalne zdrowie plus 10. Fajne.
Imponujące! Czyżbyśmy patrzyli na kolejnego strażnika galaktyki?
Sporo tu mam przeciwników.
Kolejny zniszczony.
O, nowa karta. Kizel Plateau. Kizel Plateau na planecie Veldin jest domem dla rogatych żab, skrzekaczek oraz uroczego lombaksa o imieniu Ratchet, czyli naszej właśnie postaci. Już?
Wyśmienita robota, kadecie. Wpadnij do mnie po wszystkim.
Nieźle poszło.
Okej. Mamy teraz planetę Quartu.
Clank wiedział, że jedyną szansą na ratunek będzie wentylacja. Jeśli dobiegnie do przewodu wentylacyjnego, może wyjdzie z tego cało.
Ale to już jest następna planeta, także do zobaczenia i widzimy się w następnym.